Anabolic Beat.
Już ciemno, już ciemno, już ciemno. A jest po 16:00, a jest po 16:00, a jest po 16:00. A jest już ciemno, jak nie wiem co, jak w lato o godzinie 22, yo. Już tak ciemno, jak ziemia. Patrzę przez okno, patrzę, udaję, że to luneta. Patrzę, widzę tylko odbicie swojego pokoju. Patrzcie tam, jak ciemno jest. Patrzcie i to, pstryk. Patrzcie, jak ciemno jest. Zgasi się światło, to już ciemno jest. Szkoda, że nie tak na dworze, że zapala światło i już jest jasno. Że nie tak jak w domu, że pyk. Tylko na dworze zależy to od pory, która a jest. Która a jest, która a jest. Ciemno jest tak, patrzę przez lunetę tak, jest ciemno tak, jest tak czarno, jak ekran telefonu. Ciemno tak, to tak jest, że już sobie nie wyobrażam tego. Już ciemno, już ciemno, już ciemno, a jest po 16:00, a jest po 16:00. Już ciemno, już ciemno, już ciemno, już ciemno, a jest po 16:00. Już ciemno, już ciemno, a jest po 16:00, 0, 0. Patrzcie, pstryk, szkoda, że tak na dworze nie jest dziś, pstryk, ciemno o jest, zapalę światło, żółte słońce jest. Patrzcie, zgaszę. Patrzcie, włączę. Szkoda, że tam tak nie jest. Szkoda, że nie jest. Szkoda, że nie jest 2-4 H na dobę. 2-4 na dobę. E. Jasno o jest! Jasno o jest! Już ciemno, już ciemno, już ciemno. A jest po 16:00. Już ciemno, już ciemno, już ciemno. A jest po 16:00. A jest po 16:00. 00. Już ciemno, już ciemno, już ciemno. A jest po 16:00, 0, 0.
0, 0, a jest po 16:00. A jest po 16:00, 0, 0, 0, 0. Już jest tak ciemno, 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 jak fotel, telefon i wszystko inne. Jak to wszystko, jak stoły, jak łyżki do butów, jak te buty, jak to wszystko ciemno o jest, jak to wszystko, już ciemno, już ciemno, a jest po 16:00, już ciemno, już ciemno, już ciemno, a jest po 16:00, 0, 0, 0, 0. A jest po 16:00.